Pan Żmuda Szczepan. Proszę nam powiedzieć, jak organizacja całej imprezy?
Z punktu widzenia organizacyjnego nie jest łatwa, ale wszystko udało się dopiąć na ostatni guzik. Wczorajszy dzień przebiegł pomyślnie i mam nadzieję, że dzisiaj również wszystko będzie nam sprzyjało.
Zawodnicy wszyscy zadowoleni z imprezy?
Zawodnicy zadowoleni oczywiście, z małymi wyjątkami tych, których zawiodła technika, zawiódł sprzęt i za to odpowiedzialności również nie bierzemy. W związku z tym jest nad czym pracować i trzeba wszystko doskonalić, również maszyny.
Dziękujemy i życzymy powodzenia na przyszły rok.
Dziękuję również, zapraszamy na naszą stronę internetową, można śledzić wyniki, można śledzić wszystkie aktualności i mam nadzieję, że w przyszłym roku również coś się będzie działo.
Anna Baran, Biuro Rajdu. No, organizacja wydaje mi się, że świetnie, no, wszyscy są zadowoleni. Rywalizacja jest, więc nie wiem, co jeszcze mogę dodać. Miłej zabawy życzę, no i niech wygra najlepszy.
Dzisiaj jak samopoczucie?
Dobrze, wczoraj były bardzo dobre zawody. Szkoda, że tylko było sucho. Na nasze kłady potrzeba troszkę błotka, większa frajda, ale ogólnie tor dobrze przygotowany, bezpiecznie, bezpiecznie skończony, także to jest bardzo dobrze.
Dużo emocji, tak?
No bardzo dużo emocji, adrenaliny, no i rywalizacji.
Witamy zwycięzców z teamu RMF MAXX. Także chciałem zapytać, jak wrażenia po całej imprezie?
No, wrażenia są bardzo pozytywne. Impreza się nam bardzo rozbudowuje w stosunku do poprzednich lat. Poziom jest coraz wyższy. No, załogi są bardzo zadowolone. Zdecydowanie to była najlepsza edycja wszystkich trzech dotychczas rozegranych. Trasy dla nas są idealne. Nie? No, takie coś lubimy i dla tego drugiego OS-a no, warto czekać cały rok.
Krzysiek, Kuba, najmłodsi zawodnicy z Joniec Team. Chłopaki, powiedzcie, jak wrażenia po całym rajdzie?
No było bardzo ciekawie, gdyby nie awaria auta niewielka, to pewnie czasy byłyby jeszcze lepsze, ale było nieźle, także rajd możemy uznać za uznany.
Krzysiek?
No ja też tak myślę, że gdyby nie awaria, moglibyśmy jeszcze czasy lepsze podciągnąć, jakieś lepsze miejsce, ale było ok. Fajnie, ostro.
Paweł Pablo Kaim, zawodnik Joniec Team. Aktualnie zwycięzca dzisiaj i wczoraj w klasie motocykli. Pawełku, jak wrażenia?
Wrażenia fajnie, bardzo szybkie trasy, naprawdę, można było troszkę potrenować prędkości. Mało techniczne, bym powiedział, ale fajne.
Pawełku, za rok oczywiście też tutaj zwycięstwo, tak?
No, myślę, że jak doczekamy i będzie fajnie, także będziemy walczyć na pewno.
Pawełku, gratulujemy i wszystkiego dobrego na następne rajdy. Myślimy, że będzie tak jak przynajmniej jak dzisiaj na pewno.
No, myślę, że fajna akcja na zakończenie sezonu i jakoś motywująco do dalszej pracy i na następny sezon. W sumie jeszcze się nie kończy, bo parę wyjazdów będzie, ale jest fajnie.
Gratulacje jeszcze raz. Dzięki.
Dzięki.
Wiesiu i Mieciu, zawodnicy Joniec Team w klasie Super Sport. Panowie, jak wrażenia po zakończeniu rajdu?
No bardzo dobre, super trasy, super pogoda, super wrażenia. No troszeczkę jesteśmy schorowani, ale myślę, że jakoś tam może nam minie. No żałujemy, że tutaj też nie było naszych dziewczyn, no bo myślę, że też by pojechały fajnie. No ale cóż, może następnym roku może będzie ok.
Wiesiu?
Tak jak kolega mówił, pogoda dzisiaj naprawdę udała się. Pomimo nielicznych przygód dojechaliśmy do mety szczęśliwie. Jesteśmy ogólnie zadowoleni.
No to super, ja wam gratuluję i w przyszłym roku na pewno lepiej, no nie?
No mamy nadzieję, że nam się uda jakoś opanować w końcu nasze maszyny i że może w przyszłym roku już będzie bez, tak jak się mówi, bez przygód, że będzie ok. No tutaj zapowiada się, że w przyszłym roku rajd będzie też rozgrywany. Te trasy będą takie same albo jeszcze lepsze, także no myślę, że będzie fajnie, będzie super, tym bardziej, że ranga imprezy coraz więcej rośnie, coraz bardziej rośnie i zapraszamy, więc nie tylko, bo w sumie z Limanowej chyba tylko my jesteśmy, a szkoda, żeby może więcej trochę ludzi było z naszych rejonów.
No dokładnie, też się z tym zgodzę. Wiesiu, myślę, że ty już coraz bardziej doświadczony, to w przyszłym roku na pewno już będzie lepiej.
No myślę, że tak. Pilot też bardzo dobrze się sprawdza, <laughs> także współpraca się układa i idzie w dobrym kierunku.